Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gościem dzisiejszego spotkania jest profesor Jarosław Kłaczkow, historyk z Wydziału Nauk Historycznych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Raz jeszcze witam serdecznie pana profesora i witam państwa oglądających nasze spotkanie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Profesor Jarosław Kłaczkow specjalizuje się w historii Polski i Niemiec wieku dziewiętnastego i dwudziestego, ze szczególnym uwzględnieniem zagadnień wyznaniowych, a także emigracyjnych, oczywiście między innymi. Pan profesor opublikował w naszym wydawnictwie między innymi takie książki w ostatnim czasie: Kościół Ewangelicko-Augsburski w Polsce w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, Ksiądz biskup Andrzej Wantuła, a także pod redakcją pana profesora ukazała się książka Ewangelicy w regionie kujawsko-pomorskim na przestrzeni wieków. W jednej z tych publikacji nazwał pan nasz region jednym z najważniejszych dla luteranizmu i kalwinizmu miejsc na mapie ziem polskich. Chciałbym zapytać, dlaczego?
Mhm. Trzeba by się cofnąć, no, pięćset lat do tyłu, można, można powiedzieć, nawet już pięćset pięć prawie lat, do czasów końca średniowiecza, początku, początku Odrodzenia, kiedy wraz z tym, z tym nowym nurtem myślowym, różnego typu polemikami religijnymi, które już wcześniej zresztą były widoczne, czego przykładem jest chociażby postać Jana Husa, sto lat wcześniej na terenie Czech, ale właśnie w szesnastym wieku przybrały na sile, czego efektem oczywiście jest to, co, to, co wiemy wszyscy, wystąpienie Marcina Lutra i, po, i początek reformacji w Niemczech i w Europie. Siłą rzeczy te tak zwane nowinki religijne, religijne, jak to się kiedyś mówiło, bardzo szybko do, za, zaczęły docierać na zachodnie rubieże naszego ówczesnego państwa. Raz, że naszym, naszym sąsiadem były różne państwa niemieckie przez, przez blisko siedemset lat, które właśnie, które właśnie objęła reformacja. Dwa, że Prusy książęce w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku stały się lennem Rzeczypospolitej, ale przeszły w stu procentach na właśnie luteranizm, były pierwszym państwem protestanckim na świecie. Trzy, te wszystkie republiki w jakiejś mierze kupieckie, Toruń, Elbląg, Gdańsk, które były bardzo, bardzo samodzielne, bardzo, bardzo samorządne na, jak, jako części Królestwa Polskiego, też bardzo szybko za-, zaczęły, zaczęły, zaczęły te idee do siebie impregnować. Tyle, że w każdym z tych miast, zwłaszcza w Toruniu jest, jest to szczególnie widoczne, czyli na, na ziemiach nasze, naszego dzisiejszego regionu, był, był, to, był to, można powiedzieć, taki ewolucyjny krok, ewolucyjny marsz. To nie było coś nagłego, rewolu-, rewolucyjnego. Reformacja się w Toruniu za, zaosiedlała, osiedlała się, tak, trudno mi, brakuje mi w tym momencie słowa, no, od tysiąc pięćset siedemnastego aż do tysiąc pięćset pięćdziesiątego siódmego roku, tak, to jest przecież blisko dwa pokolenia, to nie jest coś nagłego z, z miesiąca na miesiąc, tylko to jest, to jest, to jest prawie, to jest prawie czterdzieści lat, co miało bezpośredni zresztą, bezpośredni wpływ na taki dość specyficzny, lokalny charakter tego toruńskiego luteranizmu, który, w którym było bardzo dużo elementów ze świata jeszcze średniowiecza, ze świata katolickiego, co do dzisiaj jest widoczne w kościołach anglikańskich czy w kościołach luterańskich, chociażby w Szwecji, gdzie też, gdzie też bardzo dużo kwestii zostało zachowanych. Było to widoczne w Toruniu w strojach duchownych chociażby, czyli w używaniu cały czas średniowiecznych ornatów, w kultywowaniu niektórych świąt maryjnych, czy w pozostawieniu chociażby też patronów. Przecież czołowy kościół ewangelicki Starego Miasta Torunia dalej był kościołem mariackim. Kult maryjny z jednej strony już przestał być, przestał odgrywać jaką, jakąkolwiek rolę, natomiast kościół dalej, dalej był pod, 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 pod patronatem Marii, Marii Matki Jezusa, Mat, Matki Boskiej. To jest, to jest jakby ta jedna, jedna, jedna część, czyli te, te tereny generalnie pokrzyżackie, Prusy, Prusy Królewskie, były głównie objęte wpływami lutera, luteranizmu, natomiast Kujawy, wschodnie przede wszystkim, Radziejów chociażby, to, to był z kolei bastion kalwinizmu, ale też i Pałuki, bo przecież Gliczner, Skrzetuski pochodzący, pochodzący, pochodzący z Pałuk. I tam z kolei mieliśmy ten nurt reformacji szlacheckiej, czyli po tej stronie Wisły reformacja bardziej objęła mieszczan, a po drugiej stronie, na terenie Kujaw, z kolei bardziej szlachtę. Tu luteranie, tam kalwiniści. I tak gdzieś do właśnie do połowy siedemnastego wieku dość silny rzeczywiście był ten, ten nurt kalwiński, ale on, on stopniowo wraz też z, obu, z obumieraniem tej idei kalwińskiej wśród, wśród polskiej szlachty zaczął, zaczął się cofać po prostu i tak połowa siedemnastego wieku to jest właściwie regres, regres, regres kalwinizmu na terenie Kujaw Wschodnich. Natomiast w tych głównych miastach Prus Królewskich, gdzie były te samorządne instytucje, no, siłą rzeczy ten, ten protestantyzm w tej luterańskiej postaci przetrwał aż do, aż do, aż do dwudziestego wieku. No, w Toruniu w mniejszym stopniu, ale w Elblągu i, i, w Toruniu, i w, Tor-, w Toruniu i w Gdańsku zdecydowanie bardziej. Natomiast mniejsze, mniejsze miasta naszego regionu, Brodnica czy historycznie z nami związane Nowe Miasto Lubawskie, zostały w siedemnastym wieku zrekatolicyzowane, aczkolwiek duża część mieszkańców dalej była protestantami, tyle że nie miała już budynków kościelnych.
Tak, wiadomo nie od dziś, że w tych dziejach naszego regionu wyznawcy szeroko rozumianego protestantyzmu czy po prostu ewangelicy żyli w relacjach z innymi wyznaniami w różnych relacjach i niekiedy dochodziło także do, do konfliktów. Czy zdaniem pana profesora te ciemniejsze strony relacji, te konflikty miały źródła wyznaniowe, religijne, czy jednak jakieś inne podłoże?
Mhm. Ja bym jednak widział chyba, bo trzeba pamiętać, że w tamtych czasach <clears throat> kwestia narodowa to było pojęcie bardzo takie, no jeszcze nie, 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 niewypracowane w pełni. Głównie liczyła się przynależność do danego państwa, do danego władcy, natomiast nie kwestie jakiegoś etosu narodowego. To, to, to obejmowało zawsze bardzo wąską elitę, właściwie aż do, aż do, aż do dziewiętnastego wieku, zwłaszcza w tej części Europy. Dlatego ja bym widział przyczyny konfliktów religijnych, które są chociażby widoczne w Toruniu, tak? Te tumulty religijne, które, które wybuchały, z tym największym, tym tumultem toruńskim z tysiąc siedemset dwudziestego piątego roku, miały podłoże dla mnie wyznaniowe i społeczne, w sensie rozwarstwienia majątkowego. Żywioł katolicki w przypadku Torunia był zdecydowanie uboższy. Władzę, władzę dzierżył głównie ten patrycjat protestancki. Ten protestantyzm się kurczył oczywiście, bo trzeba przecież pamiętać, że Toruń był taką przecież w jakiejś mierze wyspą, tak? W siedemnastym wieku te procesy rekatolicyzacyjne zachodziły po jednej i po drugiej stronie wyspy. Siłą rzeczy, zwłaszcza do przedmieść, tak? Napływała, napływała ludność katolicka. Ilość protestantów w związku z tym się kurczyła. To otoczenie było katolickie, inne zupełnie niż w przypadku Elbląga i Gdańska, gdzie otoczenie też było protestanckie, dlatego też te miasta utrzymały aż do czterdziestego piątego roku większość, większość protestancką. Tu było po prostu inaczej, bo inne, inne było otoczenie. I siłą rzeczy coraz bardziej jakby kurcząca się ilość protestantów, ale determ-, która, mając, która ma w swoich rękach pełnię jakby władzy w mieście przede wszystkim, nie, niekoniecznie już o kościoły, tak, bo kościoły stopniowo, stopniowo były tracone. Najpierw kościół Świętych Janów, a później, a później kościół Świętego Jakuba, ale właśnie ta kwestia chociażby władzy. Dlatego też jednym z elementów wyroku, jaki zapadł na miasto przecież po tumulcie toruńskim, było, był zapis, że połowa, połowa, połowa radnych w Radzie Miasta Torunia od tej pory ma być katolikami, a tylko połowa protestantami. Różnie to w praktyce później wyglądało z, z tym, z tym wprowadzaniem te, te, tego równo, równouprawnienia wyznaniowego we władzach miasta, ale taki zapis wyroku Królewskiego Sądu rzeczywiście zapadł.
A czy wiemy coś o relacjach ewangelików z innymi wyznaniami, z innymi także religiami? Na przykład mam tutaj na myśli wyznawców judaizmu.
Mhm. Tu można powiedzieć, chrześcijaństwo bardzo podzielone w tamtym czasie i często wychodzące na pole bitwy, żeby, żeby pokazać, które wyznanie jest lepsze. I siedemnasty wiek jest, jest tego przykładem, a szczególnie wojna trzydziestoletnia, która jest największą wojną religijną w historii Europy, która zrujnowała zresztą całe, całe połacie Europy. To w przypadku Żydów mieli nadzwyczaj, można powiedzieć, wspólną, wspólną linię. To, to nie było tak, że katolicy na przykład byli nie na nie, a protestanci byli na tak. W tamtych czasach generalnie te kontakty z ludnością żydowską, z, z ludnością wyznającą judaizm nie były, nie były specjalnie bliskie. Były, były bardzo oficjalne i można powiedzieć, te dwa światy żyły zupełnie, zupełnie obok siebie. Świat, świat wyznawców judaizmu i świat chrześcijan, bez względu na, na to, do jakiego, do jakiego odłamu Kościoła Zachodniego ci, chrześcija-, ci chrześcijanie należeli.
A czy mógłby pan profesor spróbować podsumować wkład ewangelików w dzieje regionu, to znaczy może doprecyzuję, w rozwój regionu? Mamy, to, mamy tutaj ponad pięćset lat i całą galerię postaci, ale czy można by spróbować to jakoś podsumować?
Moim zdaniem wpływ jest oczywiście olbrzymi. pięćset lat, no tak w praktyce około czterysta pięćdziesiąt, bo do tysiąc dziewięćset dwudziestego roku mamy, mamy taką znaczącą ilość protestantów na, na, na obszarze tego regionu. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, czyli to nawet czterysta lat będzie, tak? Czyli od stu lat zdecydowanie protestantyzm przechodzi do, do, do diaspory, do, do, do zdecydowanej mniejszości na, na ziemiach naszego dzisiejszego regionu, ale wpływ jest na pewno olbrzymi, zwłaszcza jeśli chodzi o okres nowożytny i wiek, wiek dziewiętnasty oczywiście. Dość wspomnieć, że przy, znowu niestety wspomnę o Toruniu, tak, niestety albo stety, ale tak, no to, to, była, to było jedno z najważniejszych miast protestanckich na terenie całej Rzeczypospolitej, tak, więc przepraszam, że pomijam też inne ośrodki miejskie naszego regionu, ale dość wspomnieć, że w Toruniu przecież od, właśnie od czasów uznania przez Zygmunta Augusta prawa mieszkańców Torunia do wprowadzenia reformacji aż do tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, może z jakimś jednym wyjątkiem w czasach Księstwa, Księstwa Warszawskiego, to wszyscy burmistrzowie miasta byli ewangelikami. No to jest przecież blisko czterysta, czterysta lat. Burmistrz decyduje o polityce miejskiej. To, że dzisiaj mamy dom Eskenów, to, że mamy przebudowany w okresie właśnie renesansu ratusz staromiejski w Toruniu, to jest zasługa Sztrobanda, jednego z najwybitniejszych burmistrzów Starego i Nowego Miasta Torunia, czasów właśnie przynależności Torunia do Rzeczypospolitej.
Ale też i Toruń jako, jako miejsce, gdzie istniało gimnazjum akademickie, chociażby uczelnia taka quasi-uniwersytecka. Podobne gimnazja istniały w Elblągu i w Gdańsku, bo te trzy miasta były integralnie z sobą wówczas związane, a dzisiaj są każde z nich w trzech różnych województwach, to tak na marginesie. Gimnazjum akademickie z jednej strony edukowało przyszłych, przyszłych wybitnych duchownych, naukowców, którzy się później rozjeżdżali po, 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 po Europie, ale też i przyciągało z racji, z racji właśnie posiadania takiej placówki ludzi pióra, ludzi, ludzi znających Biblię, ludzi parających się nauką. Przecież dość wspomnieć, że w Toruniu pracował Samuel von Sommerling, który wymyślił jako pierwszy telegraf. Wprawdzie nie miał pieniędzy, żeby go opatentować i mało kto, mało kto o nim wie, ale jedna z tablic przy, przypominających na Starym Mieście w Toruniu tą postać pokazuje chociażby taki, taki pierwszy z brzegu wkład. W Gdańsku mieszkał Fahrenheit, którego termometry używane są głównie w krajach anglosaskich do, do dnia dzisiejszego. I tak straszą tą wysokością temperatur. Zawsze my mamy ten model francuski Celsjusza, który jest niższy, a nagle u Fahrenheita jest tych stopni zdecydowanie, zdecydowanie więcej. On też pochodził przecież z, z, nasz, z, z, z terenów, z terenów Rzeczypospolitej. Wspomniany, zame, z, wspomniany, wspomniany twórca telegrafu dokończył swoje życie we Frankfurcie nad, nad Menem. Nieprzypadkowo. Tu właśnie dochodzimy do tego bardzo przełomowego okresu w dziejach lokalnego protestantyzmu, jakim były rozbiory. Duża część właśnie elit, mimo że niemieckojęzyczna, Gdańska, Torunia, przyjęła bardzo wrogo, bardzo niechętnie władze pruskie, które tutaj przyszły. To nie były, to nie były, to, to nie, to nie byli ich władcy. I du-, bardzo duża część elit emigrowała po prostu, przede wszystkim do tych wolnych krajów niemieckich, do Hamburga, właśnie do Frankfurtu, czyli poza Prusy. Tak? Bo Prusy kojarzyły się w osiemnastym wieku wyłącznie z, bru-, z takim brutalnym reżimem, z, z, taką, z, taką, z, z takim militarystycznym podejściem i z centralizmem przede wszystkim, z końcem samorządności. To dla dużej części tych elit niemieckojęzycznych, które w czasach Rzeczypospolitej mogły sobie tutaj swobodnie, swo-, swobodnie funkcjonować w ramach szeroko pojętego samorządu, było, było nie, nie do zaakceptowania. Mimo że przychodziło przecież do tego miasta państwo protestanckie, ale to w tym właśnie bilansie tego wszystkiego to wcale nie przeważało, wręcz przeciwnie. Państwo jako takie było zbyt, zbyt opresyj-, opres-, opre-, opresyjne w stosunku do tego, jakim była wcześniej Rzeczpospolita, która dawała taki, a nie inny właśnie bardzo duży bagaż samorządu i możliwości rozwoju. Dzięki temu się ta nauka rozwijała po prostu.
Dziękuję. Przywołał pan profesor różne nazwiska, ale nie było tego, tej postaci, o której napisał pan osobną książkę.
Mhm.
Biskup Wantuła. Co możemy o niej powiedzieć, o tej postaci, o jej zasługach, o jej działalności i w ogóle, jeśli można zapytać, dlaczego pan profesor zainteresował się właśnie tą postacią?
Mhm.
Pozwolę sobie Państwu pokazać okładkę. Tu jest właśnie ksiądz Andrzej Wantuła po ordynacji, czyli po wprowadzeniu w urząd, urząd duchownego. Dlaczego się zainteresowałem tą postacią? <clears throat> To jest w ogóle postać bardzo ważna, tak jak mówiliśmy o, tych, o tym, o tym okresie nowożytnym. Tak dla dwudziestego wieku, dla polskiego luteranizmu najważniejszymi postaciami bez wątpienia są ksiądz biskup Juliusz Bursche, zwierzchnik Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego w okresie międzywojennym, zamordowany przez hitlerowców w czasie drugiej wojny światowej w Berlinie, a wcześniej przetrzymywany przez trzy lata w Sachsenhausen, Oranienburg w obozie koncentracyjnym. Tak dla drugiej, drugiej połowy dwudziestego wieku bez wątpienia jest człowiek, którego biskup Bursche ordynował na duchownego, czyli właśnie ksiądz biskup Andrzej Wantuła. Tyle, że to jest postać niezwiązana z naszym oczywiście regionem. On był w Toruniu raz już jako biskup na wizytacji parafii toruńskiej, natomiast to jest, to jest Cieszyniak. On, on pochodził ze Śląska Cieszyńskiego, z jedynego regionu na ziemiach polskich, którym, na którym reformacja przetrwała, tak, którym zapuściła głębokie korzenie i została wprowadzona przez lokalną dynastię piastowską, która panowała w Cieszynie aż do połowy siedemnastego wieku. W ogóle Piastowie śląscy, stanowiący blisko dwie trzecie wszystkich Piastów, są zupełnie zapomniani w polskiej świadomości, a oni panowali na, na terenie różnych państw śląskich aż do tysiąc sześćset siedemdziesiątego piątego roku. W przypadku Śląska Cieszyńskiego do tysiąc sześćset pięćdziesiątego trzeciego. I oni wprowadzili tą reformację i ona później została, mimo, mimo rekatolicyzacji, którą prowadzili Habsburgowie, ale ona objęła przede wszystkim wyższe warstwy. Natomiast paradoksalnie właśnie luteranizm przetrwał wśród ludu, wśród górali, wśród rolników, ale przede wszystkim wśród, wśród ludzi, którzy, którzy zamieszkiwali te wszystkie za, trudno dostępne obszary Beskidu Śląskiego, w tym Wisłę, tak? Wisłę bądź Ustroń. Wantuła był związany właśnie z Ustroniem, ale później całe, całe swoje życie przed zostaniem biskupem związał z Wisłą. Do Wisły właściwie świat dotarł gdzieś na początku dwudziestego wieku dopiero. Kolej wtedy, czy w ogóle drogę jakąś bitą tam zrobiono. Kolej dojechała dopiero w okresie międzywojennym. Czyli była to bardzo taka hermetyczna, zamknięta społeczność, w stu procentach luterańska. Parafia katolicka w Wiśle powstała dopiero w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. I o tej postaci zacząłem tak rozmyślać, kończąc, kończąc doktorat i, i się zastanawiając nad habilitacją, ale no tak przede wszystkim musiałem jakby przedyskutować to oczywiście z, z moim kierownikiem katedry, zakładu wówczas. On tak myślał, że ten temat protestancki to już może by pan zarzucił, może pan się zajmie czymś innym. No i miałem właściwie już zmienić obszar badań i napisać biografię Kazimierza Świtalskiego, premiera drugiej Rzeczypospolitej, w okresie międzywojennym. Notabene konwertował w okresie międzywojennym na kalwinizm, ale z przyczyn małżeńskich, bo nie było rozwodów w okresie międzywojennym, więc to była główna przyczyna przejścia na kalwinizm. Ale nawet pojechałem już do, do Sanoka, przejrzałem archiwum tam lokalne, zobaczyłem jego postępy w nauce, przejrzałem akta szkolne. No i tak zacząłem, zacząłem zbierać to materiały, materiały do biografii premiera drugiej R P, jednego z premierów drugiej R P, ale jakoś ten temat mi niespecjalnie leżał. No i udało mi się ostatecznie przekonać mojego promotora, już no, przy habilitacji już nie ma promotora, czyli kierownika zakładu, że może jednak bym wrócił do tej, do tej tematyki protestanckiej, bo mam w głowie jeszcze kilka książek, które chciałbym po prostu napisać z tej, z tej tematyki, bo tak rzeczywiście było, jak gdzieś tak w latach dziewięćdziesiątych tak sobie w głowie poukładałem, jakie książki chciałbym napisać z tej tematyki. I teraz patrząc na półkę, no w jakiejś mierze mam poczucie takiej wewnętrznej satysfakcji, że to, co miałem w głowie, to teraz stoi na półce w postaci zrealizowanych książek, które poprzedziły oczywiście lata jeżdżenia po Polsce i nie tylko, i po innych krajach i siedzenia w archiwach. Ale książki są i to, to, to daje mi taką wewnętrzną, dużą satysfakcję. No i zacząłem zbierać materiały do, do, do biografii Wantuły. Skontaktowałem się z rodziną. On sam nie miał dzieci, ale jego brat, jego brat miał, miał córkę. Dotarłem do niej, bo u niej była część materiałów. Również u, u, u innej osoby, z kolei od strony żony biskupa, też znalazłem część materiałów i zacząłem oczywiście badać też to w archiwach państwowych, w archiwach kościelnych. No i ty, ty, tych materiałów zaczęło przybywać, ale zacząłem się tak później w pewnym momencie zastanawiać, bo tego materiału było coraz więcej, zwłaszcza dotyczącego okresu powojennego. Właściwie no, biografia na habilitację to tak może trochę za mało, może by tak coś szerzej, zwłaszcza, że, że ten materiał przy, przybywał i, i obejmował również inne, inne aspekty dziejów Kościoła. I tak ostatecznie powstała moja habilitacja dotycząca dziejów Kościoła luterańskiego w P R L u. Tak? Natomiast y, dałem słowo rodzinie w dwa tysiące piątym roku, że biografia powstanie. I kiedy dwa lata temu, w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku, miałem przyjemność i zaszczyt mieć promocję książki, biografii właśnie wydanej w wydawnictwie U M K, biografii Wantuły w Wiśle, to w tej, w tej dużej sali, przy, przy, peł-, przy pełnej sali tych mieszkańców Wisły, którzy cały czas pamiętają swojego dawnego proboszcza i mają do niego duży sentyment. Zresztą ten, ten budynek się nazywa Dom, Dom Zborowy imienia księdza biskupa Andrzeja Wantuły, olbrzymi taki gmach przy, przy samym, przy samym rynku wiślańskim. To powiedziałem, że słowa, słowa dotrzymałem. Powiedziałem, że biografia będzie i jest. I już, już długo po tym, jak zostałem, zostałem profesorem, bo jeszcze cały czas coś, coś zbierałem, to w, w ostatnich latach przystąpiłem do, do pisania te, tej biografii i tą biografię udało się, udało mi się napisać. Zosta-, została, została bardzo dobrze przyjęta na Śląsku Cieszyńskim.
A od rodziny dostałem, no można powiedzieć, dla mnie to jest biały kruk, bo książka nigdy nie została wydana po czterdziestym piątym roku. To jest książka bardzo znanego ewangelickiego publicysty międzywojennego, Pawła Hulki-Laskowskiego. Dla nikogo pewnie nie jest znany, dlatego taka, taki tylko krótki, taki, mm, krótkie takie info. On przetłumaczył jako pierwszy na język polski przygody dobrego wojaka Szwejka, bo bardzo dobrze znał, znał czeski. Był pochodzenia czeskiego zresztą, był Polakiem czeskiego pochodzenia, urodzonym w Żyrardowie, gdzie mieszkało dużo emigracji zarobkowej czeskiej w dziewiętnastym wieku. I on napisał w okresie międzywojennym książkę Śląsk, Śląsk za Olzą, która jest takim odpowiednikiem Na tropach Smętka Melchiora Wańkowicza. Jak Melchior Wańkowicz objechał Mazury i patrzył właśnie nad tą, nad tą zanikającą polskością, tak Paweł Hulka-Laskowski objechał Zaolzie, przyłączone w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku do Czechosłowacji, i patrzył, jak, jakie duże postępy robi czechizacja. I w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku historia napisała trochę inne, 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 inne koło i na niecały rok Zaolzie do Polski wróciło. I ta książka się już ukazała przed, jeszcze przed, przed, przed włączeniem Zaolzia do Polski, ale dedykacja, która, która jest w tej książce, już obejmuje ten czas, kiedy Śląsk Cieszyński przez krótki czas był z powrotem jednym regionem. I Paweł Hulka-Laskowski napisał właśnie w tej dedykacji drogiemu przyjacielowi, księdzu doktorowi, bo już wówczas Wantuła był po doktoracie, a skończył życie jako profesor tytularny, księdzu doktorowi Andrzejowi Wantule pisze te słowa wdzięcznej, serdecznej przyjaźni i braterstwa. Wisła, dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, Paweł Hulka-Laskowski. I z taką piękną dedykacją, która jest no naprawdę czymś, czymś bardzo cennym, wróciłem, wróciłem wtedy z Wisły. Notabene nie wróciłem do Torunia, ale pojechałem na Zaolzie, bo wówczas, wówczas przebywałem na Zaolziu, gdzie, gdzie bardzo często zresztą przebywamy na, na urlopie tak zwanym. Mamy tam bardzo dużo zna-, znajomych i tam, i tam spędzamy czas. Dlatego przyjechałem do Wisły z, z, spod Trzyńca, tak? To, to jest teren dzisiejszej Republiki, Republiki Czeskiej. Tyle może o, o, sam, o, sam, o samej książce. Sama postać jest w ogóle bardzo ważna, bo był to wybitny teolog, zostawił po sobie bardzo dużo prac, ale też i to był wielki, wielki człowiek dla, dla dziejów Kościoła. On objął w latach sześćdziesiątych bardzo prestiżową funkcję wiceprezydenta Światowej Federacji Luterańskiej, obejmującej wszystkie kościoły luterańskie na świecie, więc był, był w samym zarządzie tej Światowej Federacji Luterańskiej, która, która ma swoją siedzibę w Genewie. Wybudował też centrum, centrum Kościoła na ulicy Miodowej, bo po zniszczeniach wojennych Kościół luterański nie miał takiej siedziby, bo ten budynek konsystorza na ulicy Wierzbowej, blisko M S Z-u, obok Pałacu Brühla i Grobu Nieznanego Żołnierza, czyli, czyli Pałacu Saskiego, uległ zniszczenia, zniszczeniu w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku od bomb hitlerowskich.
Tam były gruzy w tysiąc czterysta czterdziestym piątym roku i ten, ten, ten teren został zresztą znacjonalizowany i nie wrócił już do kościoła. Dlatego też zupełnie w innym miejscu Warszawy, na ulicy Miodowej, udało się w latach sześćdziesiątych zbudować nowe centrum kościoła, które służy Kościołowi luterańskiemu do, do dnia dzisiejszego. I to centrum też nosi właśnie imię księdza, księdza profesora Andrzeja Wantuły.
Panie profesorze, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za taki przegląd zagadnień poruszanych w Pana książkach. Serdecznie zapraszam Państwa do zapoznania się z publikacjami profesora Jarosława Kłaczkowa. Jeszcze raz dziękuję za rozmowę, a Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję.
Kłaniam się i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.